Ależ no nie trzeba, no to my też jedzenie przecie mamy, no.
Bez dyskusji, bierzcie.
Aj, no dobra, dzięki, jedziemy. Oj, dobrze, żeśmy już poszli, bo już miałem dosyć ich.
A czego?
Oj, daj spokój, gadają tylko. Justynka to, Marcinek to, się tylko przechwalają, już łeb mnie od tego bolał. O, nawet nie zapytali, co u nas. A? Ty, a najlepsza to ich Justynka. Ona w tym roku ma maturę, jeszcze mleko pod nosem ma. Ona podchodzi do nas, stoimy na papirosie, ona się pyta, tato, poczęstujesz ma papirosem? Ty, ja, ja, ja to zdębiałem. A Zbyszek jej daje, wyciąga. Przynajmniej jakbym złapał przez kolano, w dupsko dał, jakby mnie Marcinek tak poprosił, to by odechciało mu się palić na zawsze.
Ona maturę w tym roku pisze, już pełnoletnia.
No to ja wiem, że ona ma już dziewiętnaście lat, że zaraz maturę pisze, no ale to gówniara jeszcze. Się popisywać będą. Ty, on, ty mówisz, że ona maturę ma, a, a Zbyszek się jej pyta, no to powiedz tacie, którego roku był chrzest Polski. No, a wiesz, co ona powiedziała? tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. No, że wtedy było powstanie, to pewnie zaraz był chrzest, no. Kurwa, ja to zbaraniałem. Ty, ja żem zbaraniał. My po sobie ze Zbyszkiem. On do niej mówi tumanie. Wtedy było powstanie warszawskie.
Taki mądry, a ty wiesz, kiedy był chrzest Polski?
O, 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 o ja, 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 pewno. No wcześniej był na pewno, no wcześniej był ten chrzest, no. Tam będę ci do daty mówił, no. Kawałek czasu było.
Sam nie wiesz, a się dziewczyny czepiasz.
No na pewno nie w czterdziestym czwartym, tego to akurat jestem pewien. Dobra, jedziemy, Halencia, bo mnie tylko już denerwujesz. No.